Witam Was bardzo serdecznie na kanale PMV Norway. Dzisiaj zaprosiłem Was do garażu, ale nie będziemy rozmawiać o motocyklu, który jak widzicie jest częściowo rozebrany i przygotowywuję go powoli do sezonu. Natomiast chciałbym z Wami porozmawiać troszeczkę o naszym bezpieczeństwie, bo dla mnie osobiście bezpieczeństwo moje, jak i moich znajomych motocyklistów jest sprawą priorytetową, jest naprawdę bardzo ważne. Kochani, bądźmy widoczni na drogach. To jest naprawdę bardzo, bardzo ważne i możemy zawdzięczać nasze zdrowie temu, że będziemy mieli jakieś odblaskowe elementy, bo wiadomo, póki jest słoneczko, to jest wszystko cacy, wszystko pięknie, jedziemy w czarnych ubraniach najczęściej, wiadomo, każdy chce jechać w czarnej skórze i wyglądać super, nie? Ale to nie do końca tak jest. Czarne ubrania, czarne kaski, mało elementów odblaskowych wcale nam nie pomagają. Musimy pamiętać, że przecież my na tych motocyklach, nawet tych większych, jesteśmy mali w porównaniu do aut, prawda? Więc bądźmy widoczni. Co zrobić, żeby poprawić swoją widoczność, swoje bezpieczeństwo? Sprawa jest prosta. Używajmy elementów odblaskowych. Ja na chłodniejsze i ciemniejsze dni, powiedzmy takie jesienno i wczesnowiosenne, używam kurtki z kordury, którą Wam pokażę. Ta kurtka nie jest jakaś super, hiper. Natomiast jak widzicie, ona jest dosyć odblaskowa. Piękne odblaski wszędzie w zasadzie. Piękny seledynek. I jeżdżąc w takiej kurtce na pewno jestem dużo bardziej widoczny niż jadąc w mojej czarnej skórze. Wielu z moich znajomych, wielu z moich przyjaciół używa kamizelek. Świetna sprawa, super opcja. Jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś w zasadzie nie chce zakrywać swojego pięknego kombinezonu bądź wspaniałej kurteczki, proponuję mu szelki, które Wam już pokażę. Proszę bardzo. Są i szeleczki odblaskowe, białe. Zakłada się je bardzo, bardzo ładnie, bardzo szybciutko. Hopsa, hopsa, z pełną regulacją. Zapinana w pasie.
Proszę bardzo, świecimy. Świecimy. Na pewno poprawi to nasze bezpieczeństwo. To są akurat szelki mojej żony. Ona stwierdziła, że nie będzie ubierać kamizelki, tylko woli takie szeleczki. To są szeleczki polskiej firmy Motoodblaski, którą pozdrawiam serdecznie. I cieszę się, że dbają o bezpieczeństwo motocyklistów, bo naprawdę jest to bardzo ważne. Okej, były szeleczki, teraz pokażemy coś jeszcze. Jest to standardowa kamizelka siateczkowa, bardzo przyjemna. W moim przekonaniu jest to chyba jedna z najlepszych kamizelek dostępnych na rynku. Dlaczego? Dlatego, że ma paski 3M i ona nawet jak jest mokra, to będzie spełniać swoje zadanie, a do tego kamizelka jest zapinana na zamek. Dlaczego na zamek? No dlatego, żeby nam to nie fruwało, nie furkotało. Zdecydowanie, zdecydowanie poprawi to nasze bezpieczeństwo. Bądźmy widoczni, bądźmy widoczni, bo naprawdę jedyne, co nas chroni, to nasze ubranie i kaski, a wiadomo, że przy potraktowaniu przez samochód jadący z naprzeciwka szanse mamy raczej niewielkie, więc chyba warto. Powiem jeszcze o jednej rzeczy, to jest, a w zasadzie powiem o dwóch rzeczach, które warto mieć ze sobą. Ja wożę zawsze w sakwie. Jak ktoś nie ma, no to wiadomo, plecak albo kufer centralny z tyłu. Wiem, że dużo nawet na tych motocyklach usportowionych posiada kufry z tyłu. Słuchajcie, jak złapie nas deszcz, wiadomo, nikt nie lubi moknąć. Słuchajcie, wiadomo, że gdy pada, nasza widoczność drastycznie maleje, drastycznie to spada wszystko i warto zaopatrzyć się w jakiś odblaskowy kombinezonik. Ja mam osobiście kombinezon Revit. Słuchajcie, naprawdę jest to świetna sprawa. Po pierwsze, całe plecy, cały przód są w oczojebnych kolorach. Do tego mamy oczywiście odblask na plecach, odblaski, paski odblaskowe na ramionach.
Oraz na dole na nogawkach. Całkiem sympatyczna sprawa, zapinana na zamek plus rzep. Wiadomo, na pewno będziemy dużo bardziej widoczni niż nie używając w ogóle niczego, jadąc w deszczu. Także zdecydowanie, zdecydowanie polecam zakup. Jak powiedział mój znajomy, żeglarz i motocyklista, nasze bezpieczeństwo w zasadzie nie ma ceny, więc w moim przekonaniu warto inwestować. To w ogóle nie ma dwóch zdań. I pokażę Wam teraz już w zasadzie ostatnią, a w zasadzie przedostatnią rzecz. Kochani, kask. Kask, który sobie pozwoliłem sam troszeczkę usprawnić, przygotować. I tak oto mam dwa odblaski naklejone z przodu, po jednym odblasku na szczęce z boku oraz paski odblaskowe naklejone z tyłu. Oczywiście teraz tego nie widać, natomiast naprawdę, naprawdę no świeci. Jestem widoczny. Jak widzicie, nie wybrałem kasku czarnego, tylko srebrny. Jestem troszeczkę bardziej widoczny, przynajmniej w moim przekonaniu. A poza tym pasuje mi pod kolor motocykla. <laughs> Jeszcze jedną kwestię z Wami poruszę. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. Chodzi mi o jazdę, proszę Was, na światłach. Wiem, że wielu motocyklistów jeździ na światłach drogowych w czasie dnia, w ruchu miejskim, tudzież nawet w ruchu pozamiejskim. Czy to jest dobre? Zdania są podzielone. W moim przekonaniu jazda na światłach drogowych w ciągu dnia zupełnie mija się z celem, dlatego że dajemy złudne odczucie, dajemy złudną perspektywę i bardzo ciężko określić tak naprawdę naszą odległość. Dlatego w moim przekonaniu jazda na światłach drogowych jest błędem. Oczywiście, jeżeli jest ciemno, nie ma innych świateł, nie ma latarni i tak dalej, wtedy wiadomo, jedziemy na długich i nie ma problemu. Natomiast w ciągu dnia, czy jesteśmy lepiej widoczni? Niekoniecznie, niekoniecznie. Dlatego zachęcam Was do korzystania ze świateł mijania, ewentualnie jakichś dodatkowych świateł gdzieś troszeczkę niżej.
Słońce też jest naszym wrogiem, dlatego nie jeździcie na światłach drogowych. Bądźcie po prostu widoczni. Mam naklejone na felgi z przodu, tak jak i z tyłu, paski odblaskowe. Fajna sprawa, za 30 parę złotych. Super to błyszczy. I mam nadzieję, że też troszeczkę będę bardziej widoczny, że też troszeczkę wspomoże to moje bezpieczeństwo. No i jeszcze jeden wynalazek, który pozwolę sobie Wam zaprezentować. Tak już zupełnie na koniec, zanim się pożegnamy. Słuchajcie, zakupiłem sobie dwie sztuki takich oto opasek. To są opaski przeznaczone dla biegaczy oraz rowerzystów, które są tutaj bardzo popularne w Norwegii. Jak to działa? To jest generalnie dosyć mocna sprężyna. Zakładamy sobie to na piętkę buta, po czym załączamy i świeci nam pięknym czerwonym kolorem. Ewentualnie czerwonym pulsującym. Czy zda to swój egzamin, czy będzie to widoczne? Mam nadzieję. Mam nadzieję, że nie będzie problemu, że będę wyglądał jak policja, która <laughs> jedzie na sygnale. No ale na pewno zwróci uwagę. Także mam takie dwie sztuki. Mam nadzieję, że będzie działać. W każdym bądź razie ewentualnie jedną sztukę dostanie mój plecak na lewą nogę, ja na prawą nogę i jakoś sobie będziemy śmigać w tym. No zobaczymy, jak to się sprawdzi. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Podają, że w trybie flash około 100 godzin wytrzymuje bateria, więc całkiem, całkiem fajny patent, całkiem przyzwoicie wykonany. Ja zaprezentować troszeczkę w ten sposób. Z gumowym przyciskiem. Tutaj są krokodylki. Naprawdę dosyć ciężko to się rozgina. No zobaczymy. Także to by było, moi drodzy, chyba na tyle. Mam nadzieję, że chociaż jedna osoba skorzysta z tych rad, ewentualnie już korzysta, już stosuje takie środki wspomagające bezpieczeństwo. Wiem, że Adam Motovlog jeździ w zasadzie cały czas w kamizelce odblaskowej.
Popieram go w całej rozciągłości, popieram go, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że więcej osób tym filmem zachęcę do jazdy w odblaskach. Bądźcie widoczni, dbajcie o siebie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. PMV Norway.